Jednogłośne wotum zaufania i absolutorium za wykonanie budżetu za 2024 rok, zrealizowane inwestycje infrastrukturalne i społeczne oraz plany budżetowe na kolejne lata. O tym będziemy rozmawiać z naszym dzisiejszym gościem, wójtem gminy Wierzbinek, Pawłem Szczepankiewiczem. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry Państwu.
Tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, absolutorium zostało uzyskane, jak i wotum zaufania za 2024 rok. Powiedzmy może o tych inwestycjach zrealizowanych w 2024 roku. Z tego co wiemy, wiele z tych inwestycji udało się zrealizować za pieniądze zewnętrzne.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o 2024 rok, tych inwestycji było bardzo dużo. Jeśli chodzi o inwestycje w infrastrukturę techniczną, otóż budowaliśmy drogi. Rozpoczęła się termomodernizacja budynku Ośrodka Zdrowia w Sadlnie. Budowaliśmy ścieżki rowerowe i tutaj dla przykładu przy drodze powiatowej Sadno-Morzyczyn, która była budowa zakończona na odcinku około 4 km. Inwestycje w odnawialne źródła energii też realizowaliśmy. Pozyskaliśmy też środki z Urzędu Marszałkowskiego w ramach Pięknieje Wielkopolska Wieś na wiatę w Sadlnie i w Nowej Rudzie. Te wiaty już stoją, są dostępne dla naszych mieszkańców. Inwestowaliśmy też, jeśli chodzi o oświatę, drobniejsze remonty w poszczególnych szkołach, czy też malowania pomieszczeń. Zresztą teraz w wakacje też to się odbywa, co prawda na mniejszą skalę, ale staramy się to realizować. Najbardziej pewnie cieszy budowa dróg, którą tak naprawdę rozpoczęliśmy od 2 lat, bo wcześniej pozyskaliśmy środki z Polskiego Ładu. Pierwsza transza była 10 milionów złotych na budowę drugich ścieżek rowerowych na terenie gminy Wierzbinek. Druga transza 7 milionów złotych. W tej chwili ta druga transza i budowa tych dróg będzie niebawem zakończona. Udało się to zrealizować dzięki tak dużemu dofinansowaniu. Ja to zawsze powtarzam, że wybiegamy trochę w przyszłość, bo pewnie takich pieniędzy już na wiejskie drogi nie będzie w najbliższej przyszłości, a poprzez te działania i pozyskanie środków w każdym sołectwie praktycznie udało nam się zrealizować jakieś inwestycje drogowe na drogach gminnych, powiatowych, no i wojewódzkich oczywiście, bo drogi wojewódzkie też są na terenie gminy Wierzbinek. Także każde sołectwo jakąś inwestycję otrzymało, z czego się bardzo, bardzo cieszymy. Oczywiście potrzeby w tym zakresie są duże, bo gmina Wierzbinek obszarowo jest największa w powiecie konińskim, więc automatycznie i dróg, i wodociągów, i tej infrastruktury technicznej jest bardzo, bardzo dużo. Zdaję sobie sprawę, że oczekiwania mieszkańców są spore, ale nie mamy się czego wstydzić, jak już powiedziałem, bo tych inwestycji drogowych zrealizowaliśmy w tych dwóch latach na przeszło 20 milionów złotych. Jakbyśmy robili to z własnego budżetu, pewnie trwałoby to przez całą kadencję, żeby wybudować przez 5-6 lat tyle dróg. Cieszymy się też, że modernizacja z ośrodka zdrowia w Sadnie w tej chwili jest już to na ukończeniu. Ta termomodernizacja zupełnie zmienił wygląd ośrodek zdrowia. Zmniejszyło się też zapotrzebowanie, jeśli chodzi o koszty utrzymania ze względu na termomodernizację, wymianę okien, też dostosowanie do osób niepełnosprawnych, co jest bardzo, bardzo istotnym elementem. Także tych inwestycji było dużo zrealizowane i cieszę się i dziękuję radnym wszystkim za zrozumienie. Oczywiście przy tak dużej skali inwestycji też są pewne nieraz mankamenty, też można popełnić jakiś błąd. Staramy się tego unikać, ale w miarę możliwości realizujemy kolejny budżet na 2025 rok, gdzie również jest bardzo dużo inwestycji.
Mhm. Właśnie jeżeli mówimy o inwestycjach i o tej infrastrukturze, to nie sposób nie wspomnieć o dwukołowcach, bo jak wiemy, Wierzbinek akurat rowerami stoi i tych ścieżek rowerowych jest u Was bardzo dużo.
Tak, no, udało nam się uzyskać w Gdańsku wyróżnienie z Polskiej Unii Mobilności, jeśli chodzi o ścieżki pieszo-rowerowe i dostępność. Mamy tutaj duży nacisk, jeśli chodzi o budowę ścieżek rowerowych od kilku lat i tych ścieżek należymy do czołówki, jeśli chodzi o powiat koniński wśród gmin. Zostało bardzo dużo wybudowanych, kolejne są budowane lub w projekcie. Chociażby przypomnę, że budowana jest teraz Boguszyce Posada w kierunku Zarynia. Kolejny etap ścieżki, dokumentacja jest zrobiona od Janowic w kierunku Tomisławic, także niebawem będzie to około 33 km ścieżek pieszo-rowerowych. Przy drodze powiatowej 12 km jest od leśnictwa w kierunku Talarkowa, wcześniej budowana od Wierzbinka w kierunku Sąpolna, od Sąpolna w kierunku Wierzelina, tam też jest teren gminy Wierzbinek, w kierunku Tomisławic, Sadno, Wierzbinek. Także dużo by było mówić, jeśli chodzi o ścieżki pieszo-rowerowe i te inwestycje cieszą się naprawdę dużą popularnością. Zostało nam jeszcze trochę dróg do zrealizowania. Mam nadzieję, że małymi krokami tutaj będziemy starali się jeszcze w tej kadencji trochę tych dróg zrealizować. Pozyskaliśmy też środki na wymianę oświetlenia ulicznego, na energooszczędne. Także dużo się dzieje, jeśli chodzi o inwestycje, bo wszystkie lampy są wymieniane, oprawy na terenie gminy Wierzbinek, częściowo też słupy, tam gdzie oświetlenie było na słupach oddalone, daleko od jezdni, to są montowane, żeby efektywność była większa. Jeśli chodzi o pobór prądu, jest znacznie mniejsza niż na tych starych słupach. Planujemy też zakupić tak pilotażowo solarne lampy, żeby zobaczyć, jak to działa przy ścieżkach rowerowych. Teraz przy tej nowej będą rozmieszczone. Jest też projekt na boisku w Synogaci, to leży w Urzędzie Marszałkowskim, gdzie też jest oświetlenie tam zaplanowane. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować.
Mhm. Jeżeli chodzi o taką inwestycję najważniejszą zrealizowaną w 2024 roku, jaką by tutaj wójt wskazał?
No, zawsze ludzie zwracają uwagę na infrastrukturę drogową, dlatego też te odcinki dróg, które już były zrealizowane i które obecnie są realizowane, cieszą się największą popularnością, ale i też ścieżki. Widzę duży entuzjazm, jeśli chodzi o budowę ścieżek rowerowych. Ludzie się cieszą, często piszą mi na Messengera podziękowania, że samorząd gminny dostrzega ten problem bezpieczeństwa, bo to jest szczególnie chodzi o bezpieczeństwo nie tylko dzieci i młodzieży uczęszczających do szkół, ale i w ogóle. Cieszę się bardzo, że na przykład ten odcinek drogi wojewódzkiej Wierzbinek-Sąpolno jest bezpieczny, bo w poprzednich latach mieliśmy wypadki śmiertelne, jeśli chodzi o pieszych rowerzystów. Teraz udaje się tego uniknąć, więc ma też to swój cel, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i to jest najważniejsze, bo najważniejsze jest życie ludzkie. Też ta inwestycja w odnawialne źródła energii, te solary na remizie, chociażby w Wierzbinku, czy też w Sadnie, w Wilczej Kłodzie, no to na pewno są niższe będą rachunki za prąd, jest ekologicznie i to też jest, myślę, że dobra inwestycja.
Mhm. Te działania, owszem, są zauważalne przez mieszkańców, ale są zauważane również przez radnych i to też, myślę, tutaj wielki ukłon dla Pana działalności, uzyskanie wotum zaufania i jednogłośnego absolutorium za 2024 rok.
Tak, no muszę powiedzieć, że jest dobra współpraca z Radą Gminy, z czego się bardzo, bardzo cieszę. No, oczywiście jest wiele trudnych problemów też do rozwiązania. Staramy się o tym rozmawiać, bo w samorządzie pojawiają się różne też sprawy problematyczne. Oczywiście każdy też ma swoje zdanie i ma prawo do tego zdania, ale uważam, że zawsze trzeba rozmawiać i się dogadywać.
Mhm. A jeżeli chodzi o takie plany najbliższe na te kolejne lata, co będzie taką inwestycją najważniejszą dla gminy Wierzbinek?
No, na pewno kwestia i odnawialnych źródeł energii. Mamy duży projekt pozyskany na 12 milionów złotych na pompy ciepła, magazyny energii, fotowoltaiczne instalacje dla mieszkańców i będziemy w tym roku ogłaszać przetarg na tą inwestycję. To dotyczy bezpośrednio mieszkańców, bo otrzymują dofinansowanie 70%, więc jest to duże dofinansowanie, więc też tutaj jest działanie proekologiczne i dotyczy mieszkańców bezpośrednio. No, planujemy też termomodernizację szkoły w Morzyczynie. Otrzymaliśmy dofinansowanie, bo nie było tam termomodernizacji. Wymaga też wymiana instalacji ogrzewania. Ona już tam ledwo działa, więc cieszę się bardzo, że udało się z Urzędu Marszałkowskiego pozyskać te środki. No i oczywiście infrastruktura drogowa, to jest bardzo ważna. Też będziemy starali się te inwestycje kontynuować. Prosimy też powiat o realizację tych inwestycji, jeśli chodzi o drogi powiatowe, ale też i rozmawiamy z Urzędem Wojewódzkim. Jak wiemy, Urzędem Marszałkowskim rozpoczęły się remonty mostów tutaj w Łysku na terenie gminy Wierzbinek, po sąsiedzku z Sąpolnem. Są objazdy. Drugi most w Ślesinnie, który jest remontowany, też są objazdy i w większości te objazdy przez naszą gminę przebiegają, więc też tutaj mamy to na względzie, bo nieuchronnie ta infrastruktura drogowa pewnie się pogorszy poprzez to natężenie ruchu, żeby myśleć w przyszłości o remontach tych odcinków, oczywiście na ile środki pozwolą.
Mhm. Pan jako włodarz gminy ma takie marzenie inwestycyjne, może nawet i trudne do zrealizowania, ale takie, z którego by Pan cieszył się najbardziej?
Tych inwestycji dużo zrealizowaliśmy na przestrzeni tych lat. Pewnie taką jeszcze inwestycją, którą czekamy już od jakiegoś czasu, bo zawsze są potrzebniejsze sprawy, ważniejsze sprawy, byłoby pozyskanie środków na spichlerz w Wierzbinku, żeby tą część XIX-wiecznego parku już zamknąć, bo park był rewitalizowany, pałac XIX-wieczny rewitalizowany, jest amfiteatr, Jeszcze tą częścią, która pozostaje taką wisienką na torcie, jest remont spichlerza, gdzie by była Izba Pamięci i to już cały kompleks by był wyremontowany. Mam nadzieję, że w tej kadencji uda się środki pozyskać na ten cel.
Mhm. No my oczywiście dołączamy się do tych życzeń i życzymy wszystkiego dobrego i życzymy też, żeby właśnie te marzenia się spełniły i oby gmina dalej podążała w tym kierunku i rozwijała się właśnie w tą stronę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.